Planteon radzi, Planteon uczy.
Planteon nigdy Ci nie utuczy.
<laughs> Antek jakiś bicik do tego. <laughs> Pękające naczynka? Nie tym razem. <laughs> Zapraszamy Was dzisiaj serdecznie na specjalny odcinek z naszym gościem Mileną Gibus.
Dzień dobry, witam.
Milena jest magistrem kosmetologii i dzisiaj zrobimy sobie przepyszną i prostą owsiankę, właśnie taką idealną dla osób, które zmagają się z pękającymi naczynkami, ze skórą wrażliwą. I porozmawiamy sobie trochę na ten temat. Sama wiem, jakie jest to ciężkie, jakie to jest uciążliwe, gdyż sama zmagam się właśnie, właśnie z taką skórą wrażliwą, z tak zwanymi pajączkami, więc dzisiaj dowiemy się troszeczkę więcej na ten temat i porozmawiamy sobie trochę. Sprzedasz nam, Milena, jakieś tipy na...
Oczywiście, jak najbardziej.
<laughs> Dobrze, to zapraszamy do tego odcinka. Do naszej owsianki będziemy potrzebować trzy łyżki płatków owsianych. Tutaj mamy błyskawiczne, jedną łyżkę nasionek chia, jedną łyżkę słonecznika, garść ulubionych orzechów i mamy tutaj też dodatkowo morele, ale oczywiście to też jest do modyfikacji. Całą miskę kolorowych owoców, tutaj mamy pełno antyoksydantów, czyli borówki, maliny, jeżyny, porzeczkę, pół szklanki mleka i pół szklanki wody.
Osobiście bardzo lubię owsianki. Jest to bardzo pożywne śniadanie, bardzo długo trzyma, że tak powiem, nie czujemy głodu. No i można bar- na wiele sposobów modyfikować, dodawać różne składniki, dawać więcej nasion, mniej płatków owsianych, jak kto woli. Dawać na przykład jogurt zamiast mleka. Jest milion opcji.
To jest przepis na moją ulubioną, sprawdzoną owsiankę. Mówię szczerze, robię ją <laughs> naprawdę bardzo często, a do pracy to praktycznie codziennie na drugie śniadanie, tym bardziej, że teraz mamy sezon właśnie na pyszne owoce. Poproszę Cię, Milena, żebyś tutaj wrzuciła mi wszystkie te trzy składniki.
Mhm. Najpierw dodajemy płatki owsiane, czyli źródło błonnika, witamin z grupy B oraz witamina E, czyli świetny antyoksydant, o którym trzeba war-, o którym trzeba pamiętać, jeśli chodzi o naczynka również. Nasiona chia, czyli też bomba, jeśli chodzi o antyoksydanty, witaminy z grupy B, witaminy z grupy E, kwasy tłuszczowe omega trzy, także też świetne, świetne, e, świetny składnik naszej owsianki.
I słonecznik, nasiona słonecznika.
I nasiona słonecznika.
I jakby wszystkie te składniki nadadzą takiej elastyczności naszym, naszym naczyniom, wzmocnią je. Gdy mamy już wszystkie składniki, to ja tutaj wlewam pół szklanki mleka, pół szklanki wody, pół szklanki wody.
No i odpalamy gaz. Na malutkim ogniu gotujemy około pięć minut.
Bardzo ważne, żeby mieszać, żeby nie przypalić naszej owsianki.
Tak, jeżeli byście użyli całej szklanki mleka, nie dodawalibyście wody, no to wtedy tym bardziej trzeba mieszać, bo mleko lubi nam się przypalić. Milena, powiedz nam, jak właśnie dbać o naczynia krwionośne, jak, czego unikać, co możemy zrobić, jeżeli mamy tendencję właśnie do tak zwanych e, pajączków.
Bardzo ważne jest, żeby unikać nadmiernej ekspozycji na słońce, ponieważ słońce i wysoka temperatura powoduje, że te naczynka się rozszerzają, pękają, powstają obrzęki, także to właściwie wszystko generuje jeszcze większy problem z cerą naczynkową, z naczynkami na nogach.
Mhm.
Jeśli mamy kulinarne odcinki, no to niestety, ale ostre przyprawy i alkohol też rozszerza nasze naczynka krwionośne.
Może powiesz nam, czy właśnie są jakieś metody, jeżeli nie możemy sobie poradzić od strony takiej naturalnej, no to też są takie alternatywy, żeby wykonywać operacje, tak?
Oczywiście tak, yy, współczesna medycyna wychodzi naprzeciw potrzebom pacjenta i jest multum różnych yy, metod, które pomagają nam zwalczać naczynka, od tych najmniejszych na twarzy, na przykład rumień czy jakieś delikatne pajączki, do tych większych na przykład na nogach yy, i jeśli mówimy tutaj też o żylakach.
Mhm.
Także spektrum zabiegów jest bardzo duże w zależności od problemu.
Także jeżeli właśnie zmagacie się z takimi problemami, to warto poczytać, warto się dowiedzieć, bo no nie, no po prostu wszystko poszło do przodu i możemy sobie łatwiej pomóc, no ale oczywiście nie możemy zapominać o tych naturalnych metodach, o naszym odżywianiu, o nawodnieniu organizmu. To, co jest w środku, wszystko nam pokazuje na zewnątrz, więc dbajmy o siebie, <laughs> podsumowując.
Mm. Pięknie nam zgęstniała, pachnie też już.
Mm, I teraz tak, muszę znaleźć jeszcze łapki, bo to jest gorące.
Mamy łapki!
Mamy łapki, w końcu się przydały, <laughs> bo już zamówione były. <laughs> A, a ich nigdy nie użyłam.
Ale są genialne.
Nadszedł ten moment. Są przepiękne, w środku mają rybki takie.
Są genialne.
Raz pół Ci pokażę. O wow! Oklaski. <laughs> I powoli wlewam. Mamy owsiankę. I dekorujemy ulubionymi owocami. My właśnie nie bez e, przyczyny żeśmy wybrały tutaj e, owoce jagodowe, ponieważ one mają właśnie wiele antyoksydantów, e, które wpływają korzystnie na naczynka krwionośne.
Bogate w witaminę C, yy, które uszczelniają też naczynia, także to też bardzo ważne w tutaj naszym zagadnieniu naczynkowym. Zawierają również bardzo ważną substancję, resweratrol. Działa też przeciwzakrzepowo, także to też
Jedzmy sezonowo. My tutaj mamy, tak, my tutaj mamy to szczęście, że mieszkamy na wsi.
Kolorowo przede wszystkim.
To są wszystkie owoce, wszystkie dary losu prosto z ogródka. Jedzmy, korzystajmy z tej pory, jaką teraz mamy. I dodatkowo nigdy nie zapomnijmy o zdrowych tłuszczach oraz jeszcze o morelach.
O zdrowych tłuszczach, czyli orzeszki.
Tutaj mamy morele naturalne. W naszej właśnie firmie znajdziemy sto procent moreli suszonej, czyli nie ma tam żadnych dodatkowych związków, żadnych siarczanów, dlatego też mają one kolor troszeczkę ciemniejszy i są pycha, bo już zjadłam dzisiaj trzy, jak otwierałam paczuszkę. To jest taka porządna porcja.
Tak, bardzo zbilansowany posiłek, bo mamy i węglowodany, i tłuszcze, i zdrowe cukry, i witaminę C, bomba witaminowa. Myślę, że tak można zaczynać każdy dzień. <laughs>
Zdecydowanie. Dobra, to teraz pokazuję Wam. Ojej, gorące od spodu, więc szybko. <laughs> Nie spodziewałam się. I czas na testy standardowo. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Step. Na zdrowie. <laughs> Wszystko bierzemy. Tą morelę spróbuj, bo jest naprawdę sztos.
Orzeszek genialne, okej.
Ciężko znaleźć taką morelę naturalną. Gorące też, uwaga.
Mhm. To jest to.
Kocham tą owsiankę. Ja ją kocham. Obiecuję, że jak spróbujecie, to pokochacie i wy. Nawet ci, którzy są antyowsiankowi. I tym pysznym akcentem kończymy ten odcinek.
Kończymy.
Dzięki, Milena, że wpadłaś.
Dziękuję za zaproszenie.
No i do zobaczenia. Pa, pa!
Do widzenia. <laughs>
Jestem fanem pysznym akcentem. To jest
Jedną łyżkę, yy, jedną łyżkę nasion, jejuś, jedną łyżkę nasionek chia.
Czy ja? Dobra.
Tak dobrze poszło, nie?
No właśnie, ej, no naprawdę.
<laughs> Przesypujemy.